Zacznijmy od tego, że mam zaparcia, tylko że bardzo nasilone i mówiąc szczerze, często popuszczam. Dzieje mi się tak od piątego roku życia. Niby jeździłem po lekarzach, ale oni traktowali to jak normalne zaparcia. Przez nie mam bardzo częste bóle brzucha. Miałem dużo robionych prześwietleń, po których stwierdzano, że mam dużo kupy w jelitach. Starałem się przezwyciężać, ale nie wychodziło. Miałem dużo lewatyw. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest, wkłada się butelkę ze specjalnym płynem, sami wiecie gdzie, i założeniem tego jest, żeby się pozbyć stolca z jelit. Były takie czasy, że musiałem się przebierać kilkanaście razy dziennie. Teraz mam dietę i biorę dużo lekarstw, muszę jeść specjalne masło i dużo innych specjalnych produktów. Tylko ciemny chleb, a przede wszystkim mam unikać mleka. Mam nadzieję, że to pomoże, nie chcę w dorosłości popuszczać.